Cześć, siemanko, witam was w kolejnym filmie. Teraz znowu czas na sianokosy, czwarte cięcie, jak widzicie. To tnę tylko czołówką, no bo tylko w sumie lucerna nadaje się na czwarty pokos. E, zaraz przejedziemy na łąkę, no to zobaczycie, że bardzo nie ma co na łąkach kosić tego. E, zapasy paszy mam, także to szkoda paliwa na, na takie cięcie, ale tą łąkę przy okazji, że przylega do lucerny, no to po prostu zetnę. No i dzisiaj jest sobota, piętnastego października, także trzeba korzystać z pogody, bo weekend ma być ciepły, słoneczny i poniedziałek też ma być ciepły wyjątkowo, więc poniedziałek zbiór. A jaką metodą zbiór, no to będzie to w późniejszej części filmu. Na razie nie będę zdradzał. Są trzy powody, dlaczego właśnie padła decyzja na taki, a nie inny zbiór. I w moim przypadku on się najlepiej sprawdza. W zasadzie można powiedzieć, że i cztery powody, dla którego będę zbierał tak, a nie inaczej, ale nie o tym w tym momencie, tylko po prostu zobaczcie, że są miejsca, gdzie tej trawy troszeczkę jednak urosło, ale na większości to jest praktycznie gra warta świeczki. Jak komuś paszy brakuje, no to może sobie pojeździć i pozbierać takie resztki. Jednak w moim przypadku to jest szkoda paliwa, szkoda jeżdżenia i szkoda czasu. A kto jak robi, tak niech uważa. No niestety susza. Końcówka sierpnia była mocno sucha. Dopiero od troszkę deszczu w połowie września spadło i dopiero ten deszcz, można powiedzieć, że od tego deszczu zaczęły trawy rosnąć, więc one nie miały zbytnio czasu na rośnięcie, ale za to lucerna, patrzcie, ona nie zawodzi. Tak patrzę na nią, że jeden rok to na pewno jeszcze ten użytek wytrzyma, a daj Boże jeszcze chociaż ze dwa by wytrzymała tu lucerna, nim pozasiewam na innych działkach. Także ja koszę i widzimy się później. No i dobra, i co tam Łukaszek wymyślił, jeśli chodzi o zbiór? Jakim to sposobem? No jeszcze nie będę zdradzał, ale na ten moment powiem wam, że raniutko to sobie pozagrabiałem. I teraz właśnie troszeczkę to, można powiedzieć, z rosy się owiało. I będę zbierał. A będę zbierał oczywiście przyczepą samozbierającą.
Surprise, motherfucker.
O kurwa!
Jebać bele na sto procent tylko pryzma. <laughs> A tak na serio, całkiem serio, to tak, miałem, mam zastawioną e, prasę i owijarkę kosiarkami i teraz jakby mi przyszło po prostu e, to wystawić, to by mi się zeszło dłużej niż przyczepą jechać zebrać, to raz, a dwa, i tak przyczepę musiałem odstawić, żeby, żeby by zrobić miejsce na rękawy z ziarnem kukurydzy. Także to i tak bym musiał zrobić, i tak bym musiał zrobić, więc yy, roboty sobie nie dołożyłem. To jest pierwszy argument. Drugi argument przemawiający za tym to jest taki, że e, po prostu te bele z takiej mokrej trawy, no to by raczej dobrze się nie zakisiły, bo, bo po prostu placki się porobiły i ta folia by się rozszczelniła i to by wartości wielkiej nie miało, nie prezentowało jakąś tam wartością mega, by po prostu gniło. Trzecia kwestia to jest taka pocięcie. Po przyczepie jest, jak wiadomo, lepiej ścięte eee, i wóz ma dużo łatwiej. No i czwarta kwestia to taka, że ta lucerna już taka najmłodsza nie jest. No i by było ryzyko, że te badyle by po prostu folię uszkadzały. Także cztery takie argumenty przemawiające za przyczepą, że zbiorę to przyczepą. No po prostu przede wszystkim to czas, że nie bawię się w wystawianie tego. No i kwestia taka, że ile by było? dziesięć bel, to i tak by trzeba było rolkę kupić folii i ta rolka by leżała nie wiadomo po co, więc decyzja padła na przyczepę i to chyba będzie najmniejsza pryzma w Polsce, bo tylko <laughs> jeden kurs będzie z tej trawy. No ale jak trzeba zebrać, to trzeba. Szkoda było po prostu tą lucerkę zostawić, żeby to tak sobie leżało i marniało. Tak jak na tamtej części była ta lucerna słaba, tak tutaj jest troszeczkę lepsza. No i naprawdę zaczyna przybywać ładnie na przyczepie, także może przyczepa będzie nie do końca nabita, ale przyczepa.
A to niespodzianka. Miała nie być pełna, a tutaj dobijam, dociskam, żeby wlazło. Ale nie, no musi wejść, niech chociaż się rozsypie po bokach, ale muszę zebrać. No i jakby nie patrząc, jedna pełna przyczepa jest, także pryzma z jednej przyczepy.
Co by tu dzisiaj spierdolić?
Jak to ja robię? Już rok temu miałem doświadczenie z takimi małymi pryzmami, żeby nie wyszedł mocny placek, to po prostu wyrzucam pół przyczepy powolutku, idę po drugi ciągnik, ugniotę to i wyrzucam drugą połowę, bo jakbym to wszystko wywalił na raz, to albo by się zrobiło długo, albo by się zrobiło tak wysoko, że nie byłoby możliwości tego ugnieść i to by się rozjechało na boki, a tego wolę uniknąć. Nie wiem, czy jeszcze się nie odsunę od tej pryzmy, od kukurydzy, żeby mieć luz jako tako techniczny. No chyba muszę, muszę jednak się odsunąć, bo to mi przy samej tej folii się zrobi za blisko, więc muszę sobie się odsunąć jeszcze troszeczkę. Najlepiej byłoby między te pryzmy, ale byłby problem z ugnieceniem tego, z tego względu, że nie miałbym jak tego środka ugnieść, bo bym musiał się przesunąć albo na jedną, albo na drugą pryzmę. Także tutaj to wyrzucę i za jakiś miesiąc, dwa będzie to zbierane dla jałówek razem z tamtą pryzmą z trzeciego pokosu z zeszłego roku, która jest otwarta, także nie ma co gadać, trzeba robić. No i pierwszy etap jakoś tam wysypałem, teraz trzeba to powoli ugnieść, żeby móc wysypać resztę. No i dobra, pryzma z lucerny została nakryta. Wymiary to gdzieś około trzynaście czternaście metrów na pięć folii. No z nowej folii to tylko poszła podkładowa, złożona na pół, bo akurat dziesiątka na dwa razy starczyła. No i na to poszła stara folia z pryzmy z trzeciego pokosu, z brzega, tam gdzieś rogi poobcinane. Także nie wszędzie starczyło jej na dwie warstwy. Tak jak widać, tu troszeczkę zabrakło, ale nie zmienia to faktu, że jest szczelnie, bo tamta podkładowa trzyma. Tutaj na brzeżek brakuje, ale tutaj mnie to nie martwi, bo z tej strony będę wybierał i to też około miesiąca już będzie, będzie brane, także Nakryta pryzma da się zrobić z jednej przyczepy, tak to mniej więcej wygląda rozmiarowo. Nie jest może imponująca, ale lucerna właśnie wartość ma, także szkoda byłoby ją zostawić na polu, więc zebrana i już chyba wszystko, jeśli chodzi o trawy w tym roku, aczkolwiek jeżeli będzie dalej taki październik ciepły i wilgotny, to jeszcze może w listopadzie i czwarte trawy będą do koszenia, ale w to szczerze wątpię, także to by było na tyle i chyba ostatni film z sianokosów ukosy w tym sezonie.